Ja to deszcz lubię, powiem wam. Dobrze się czuję fizycznie, mentalnie. Chyba jestem człowiekiem północy. Nie cierpię natomiast mocnych upałów, powiem wam. Mógłbym mieszkać na przykład w Islandii, nie wiem, Norwegii, Szwecji, Finlandii, Szkocji, Irlandii, moi drodzy, północnej Anglii. Te kraje, gdzie jest taka pogoda. Pogoda, jak ja to mówię, dla ślimaków i żab. Oczywiście nie każdego dnia, bo człowiek by wpadł w jakąś deprechę albo coś. Słoneczko jest bardzo potrzebne, ale fizycznie i mentalnie ja się dobrze czuję. Natomiast dzisiaj, moi drodzy, nie mam weny za cholewcie, że tak powiem. Nie, nie, nie. Poza tym byłem straszliwie, straszliwie właściwie zajęty pewną sprawą, o której może wam opowiem jutro, bo jutro zabieram was z kamerą na pogranicze, moi drodzy, dosłownie Czechy, Polska. Mam tam pewną sprawę do ogarnięcia. No i oczywiście nakręcę film. Krótki, zaledwie 20-minutowy, ale zawsze coś. Bo tak jak powiedziałem, postaram się, żeby filmy były każdego dnia. Moi drodzy, taka pogoda, serial. Aha, już słyszałem, że już jest moda, że w ogóle oglądanie serialu, czytanie książki bądź oglądanie telewizji czy filmu w domu na kanapie to jest jakieś przestępstwo. Strata czasu i tak dalej. A jeszcze gorsze, ktoś <clears throat> narzuca modę, że nawet gry komputerowe to jest strata czasu. Otóż, moi drodzy, to jest częścią kultury. Film, książka, serial, no wszyscy to lubimy, prawda? Tym bardziej jak jest jakiś wartościowy, jest to dobre kino. Czego jeszcze nie wymyślą? Ja wiem, że teraz się wymyśla coś takiego, że się nie mówi smacznego. Jak ktoś je, nie mówimy smacznego, ponieważ to jest takie staromodne, smacznego, gdzie ty jesteś? U babci na obiedzie, prawda? W korporacjach nie mówimy smacznego. Tak samo teraz oglądanie serialów wychodzi z mody, ale ja nie podążam za modą. Ja lubię seriale, słuchajcie, różnej maści. I może być science fiction, i może być nawet melodramat. Jak ma to coś, ten pierwiastek, który mnie wciągnie, to oglądam. I taka właśnie pogoda jest serialowo, telewizyjno, książkowa, słuchajcie. Jeśli jak ktoś ma jeszcze kominek, rozpali w kominku, jest dosyć chłodno, więc można. Do tego jakaś świeczka, słuchajcie, klimatowa, może być zapachowa. Ja pokazywałem na kanale, jak robić swoje świece.
Na przykład z cynamonem bądź z kawą. I klimat można sobie w taką pogodę strzelić. Ale nie strzelę sobie na pewno weny i dzisiaj nic nie było, ponieważ no, tak jak i ta pogoda, tak i ja jestem. Zresztą biorytm też mi nie sprzyja, bo mam intelektualnie w dół w tym tygodniu, początek tygodnia, ale idzie do góry. No, dzisiaj jest najgorszy dzień. Wiecie, ja troszkę w biorytmach siedzę. Nie jestem fanem horoskopów i tego typu rzeczy, ale biorytmy to jakoś mi się sprawdzają. Od poniedziałku, przepraszam, w poniedziałek jest najgorzej, ale już od środy idzie w górę <laughs> ta linia, więc na pewno poprawa myślenia będzie od środy. Może wtedy wena wróci. Moi drodzy, patrzcie, patrzcie, jak tutaj, jakie niebo. No szarówa, prawda? Ale ja lubię. Słuchajcie, ja nawet idę na takiego hardcora, że ja nawet na spacer jestem w stanie wyjść w taką pogodę. Naprawdę. Zakładam jakąś kurtkę przeciwdeszczową, parasol i popierdzielam. Tak. A później hop do ciepłego domku, ciepła herbata, a że miłośnikiem herbaty Łukasz jest, to wszyscy wiecie. Są to różnej maści herbaty, i owocowe, i aromatyczne. Natomiast nie lubię, jak wiecie, herbat jakiś tam, że tak powiem, z prądem, z jakimiś likierami, bo nie cierpię alkoholu, po prostu już tak mam. Alkohol jest dla mnie tym, czym jest na przykład asfalt, jest mi obojętny. Ale jeśli ktoś lubi, to jak najbardziej. Jakiś tam kieliszek wina czy coś. Ale uwaga, od tego się zaczyna. Dużo moich znajomych, dużo, no kilku, wciągło się tak, a niewinny kieliszek winka do kolacyjki, no i tak się wciągli, co niektórzy tempa <laughs> nie wytrzymali i teraz, słuchajcie, niedawno zresztą jednemu dawałem złotówkę, bo do piwa najtańszego mu brakowało pod Biedronką. Tak skończył chłopak, niestety. Także z alkoholem i z używkami trzeba uważać. Herbatka. Zapaszcie sobie dobrej, aromatycznej herbatki. Ona was naprawdę pobudzi, wasze zmysły, wasze samopoczucie. Moi drodzy, będę lecieć, trzymajcie się. Polecam wam to samo. Zapalić świeczkę, zrobić sobie klimacik. Można zobaczyć serial, nie ma, uważam, w tym nic złego.
To jest wasz czas. To jest wasz czas. Oczywiście ćwiczenia, zdrowe jedzenie i tak dalej, i tak dalej, jak ja zawsze to mówię też, no bo od tego nie odchodzimy, ale przyjemność też jest częścią naszego życia. Jeśli ktoś lubi zobaczyć dobre kino, a jestem miłośnikiem kina, ciekaw jestem, czy oglądaliście ostatnio przeze mnie polecane Ptaki, arcydzieło kina Hitchcocka zresztą. To jest film, słuchajcie, który można zobaczyć nawet i 50 razy i wam się nie znudzi. Tak jest nakręcony. Cóż, trzymajcie się do jutra. Jutro spod granicy czeskiej i może przekroczymy tą granicę czeską i znajdziemy się w Czechach. A ja jeszcze pamiętam, jak była Czechosłowacja, moi drodzy. No i tam może zawitamy w jakimś sklepie, chociaż czy ja wiem, wiecie, Bogumin i Nowy Bogumin to są miejsca specyficzne. Tutaj Zaolzie i te sprawy. Nie za bardzo Polacy niektórzy są tam mile widziani. Chociaż Czesi do nas przyjeżdżają cały czas w tej chwili na zakupy. Pokazywałem wam w miejscowości Gorzyce Biedronkę, gdzie są same rejestracje czeskie. No po prostu ludzie pójdą tam, gdzie jest taniej, a mają taniej w Polsce. Dobra, nie przeciągam. Deszczyk pada, ja się czuję dobrze, fajnie się śpi, przyznacie. My Polacy do takiej pogody raczej jesteśmy przyzwyczajeni, aniżeli do jakichś kurcze ekstremalnych 40-stopniowych upałów. Zobaczcie, jak tutaj jest zielono. Gdzie ja bym też na jakąś pustynię, słuchajcie, uciekać. Trzymajcie się, pijcie zdrową herbatkę, bądźcie w zdrowiu, pozytywnie. Do jutra. Jutro około godziny 12 pokaże się film z nadgranicy. Cześć.